Na bazie naszego doświadczenia, wiedzy i rozmów ze wspinaczami stworzyliśmy listę dwudziestu pięciu czynników, które mają wpływ na Twoją formę wspinaczkową. Usiądź z nami i odpowiedz, na jakim poziomie w tym momencie jest dana cecha, gdzie jeden to źle, a pięć to bardzo dobrze.
Zostaw komentarz pod postem na Instagramie lub Facebooku, a otrzymasz listę wszystkich cech. Jeśli jesteś umysłem analitycznym, możesz wypełniać tabelkę w Excelu lub na komputerze, a wtedy powstanie wykres. Zrozumiemy jednak, jeśli wolisz wziąć długopis i zapisać wszystko na kartce.
Olu, zaraz przejdziemy do tego, że będziesz oceniała poszczególne cechy. Tak Zwróć uwagę na to, żebyś oceniała je w czasie teraźniejszym.
Mhm.
Możesz pamiętać, jak pół roku temu y, trenowałaś systematycznie i Twoje odpowiedzi wtedy by były inne.
Mhm.
Y, może też Cię kusić odpowiadanie, jakie byś chciała mieć cechy, więc y, zależy nam na tym, y, żeby określić, w jakim punkcie jesteś teraz.
Wiadomo. Tak jest.
To co? Zaczynamy?
Zaczynamy.
Pierwsza cecha to jest siła.
Siła.
Pierwszy nasz czynnik, który wpływa na formę wspinaczkową.
Mhm. Generalnie myślę, że patrząc na jakby moją całą drogę od początku, no to na pewno wzrosła, więc no nie wiem, tak z trzy?
Myślę, myślę, że tak. Przewrotnie może być nawet trzy i pół.
O, wow, aż tak?
Yy, Patrzę na, na podstawie tego, że po przerwie ona rzeczywiście nie spadła.
Okej. Mhm, no, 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 dobra.
Inne rzeczy może tak, a to było spokojnie.
Okej, <laughs> dobrze.
Dawaj, wytrzymałość.
Wytrzymałość. No tutaj, <clears throat> no właśnie teraz się zastanawiam, czy mam większą siłę, czy większą wytrzymałość. Wydaje mi się, że na takim samym poziomie. No nie wiem, trzy może?
Ja bym dała trzy w związku z tym, że ta wytrzymałość jednak szybciej spadła i po przerwie nie jest tak duża, jak była wtedy, nie?
Okej, no tak. Mhm. Dobrze, mobilność. Yy, mobilność myślę, że mam całkiem dobrą. Taka, nie wiem, czwóreczka.
Też bym to powiedziała, też bym to powiedziała, ale yy, zwróciłam uwagę na to, że
Wszystko mnie boli aktualnie.
yy, na, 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 na przykład właśnie, nie? Uda są napięte, że pewne rzeczy wpływają na tą mobilność.
Okej, no, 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 no tak.
Generalnie spoko, ale mm, przez to, że nie wiem, siedzisz, mniej się ruszasz, yy, napinasz uda, no to nie jesteś w stanie podnieść nogi do zahaczenia, nie?
Mhm. No to trzy.
Yy, myślę, że trzy i pół będzie, będzie, będzie spoko, nie?
Okej.
Bo to jest szybko do nadrobienia, nie?
Mhm. Dobrze. Zwinność.
Tak.
<clears throat> Dwa i pół.
Zróbmy dwa i pół, to jest w porządku. Tutaj niektórzy nam próbują przeszkodzić w przeprowadzeniu testu.
Dobrze, technika. Ym,
No, dawaj, ja mam pomysł. Dawaj, dawaj.
trzy i pół.
No nie, więcej. No, ja chciałam nawet cztery, więc trzy i pół jest spoko.
O, okej. Okay. Ja mam wrażenie, że ja po prostu czasami zapominam, jak na przykład jestem w jakiejś sytuacji takiej kryzysowej yy, i jestem jak na jakiejś trudnej drodze, to po prostu zapominam, jak się używa techniki, więc tak.
No. Zdecydowanie. Zdecydowanie, zdecydowanie tak.
Dobrze, świadomość ciała. Trzy i pół, cztery.
To będę przy trzy i pół.
Dobrze. Wizualizacja, nie, skoczność najpierw jeszcze, skoczność, no tutaj myślę, że słabiutko, ym, dwa.
Tak. Jeden nie, bo jak tam się rozskaczesz, to jest coś.
Teraz. <laughs> Nie no dobrze, jednego balda skocznego zrobiłam, więc...
Tak, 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 tak. Więc dwa.
Dobrze, wizualizacja.
Inaczej nazwana dekompozycja. Czy jesteś w stanie rozczłonkować e, drogę wspinaczkową i ją zwizualizować właśnie.
Cokolwiek to znaczy. Okej. Mhm, trzy.
Może trzy i pół.
Okej. No dobra, w sumie.
No.
No dobrze. Dobrze, siła palców. Myślę, że palce akurat mam silne, chociaż patrząc na chwilę tablicę, może jednak niekoniecznie. Trzy i pół, cztery?
Trzy i pół.
<clears throat> Kontrola ciała przy odpadaniu.
Jeszcze trzy tygodnie temu można by było stwierdzić, że nie jest najgorzej, ale jednak
Biorąc pod uwagę ostatnie wydarzenia, <laughs> kiedy odpadłam przy robieniu wpinki,
sytuacja... Tak, okazuje się, że
nie jest to takie proste.
w takich sytuacjach właśnie, gdzie coś się zaskoczyło, to, to zupełnie to nie, nie zadziałało, nie?
Mhm.
Skupiasz się na czymś innym.
Chciałabym sobie dać cztery, ale to jest kilka tygodni temu, dni temu, więc teraz myślę, że takie <laughs> dwa i pół.
No nie. Zróbmy dwa i pół, żeby móc nad tym popracować, bo teraz tym bardziej będziesz bardziej napięta i tak dalej, nie?
Boże, jak słabo to jest. <laughs> No. Waleczność. To myślę, że jest zależne od dnia.
I no. <laughs>
<laughs> No i nie wiem, no chciałabym powiedzieć trzy, ale...
Nie, ja myślę, że mniej.
<laughs>
Przewrotnie waleczność, waleczność wzrasta, jak trenujesz systematycznie i masz sukcesy, a jak nie masz sukcesów, to zamiast zwiększyć waleczność, to odpuszczasz, no bo przecież jest trudność, nie?
Żenada. Mhm, mhm.
I, i odpuszczasz, nie?
<clears throat> Czyli co tam, dwa?
I, no dwa i pół, no.
Okej. Dobrze, odporność na presję. Dwa.
Tak. Patrząc na zawody, tak, dwa.
O Jezu, tak. Dobrze. Core. Mm.
Dwa i pół.
Tak, ja też tak chciałam powiedzieć.
Ogólna sprawność. Również dwa i pół.
Teraz, yy, tak żebyście wiedzieli, Ola teraz jest w czasie sesji, przed sesją i jej ogólna sprawność jest taka, że tak, tak.
W trakcie sesji siedzi przed laptopem przez cały dzień.
I, i bolą ją mięśnie międzyżebrowe od kaszlenia. Yy, I mówiłaś dwa i pół?
Jeszcze mniej byś mi dała, tak?
Nie, no, no dwa i pół, dobra, niech będzie.
A chciałaś mi dać mniej?
Zastanawiałam się, ale dobrze, dwa i pół.
Ukośnik na dwa. Ogólna sprawność. Nie, czy to było?
To już było moc.
A, przepraszam, to było to, a ja to ja ominęłam. Brak lęku ominęłam.
A, i też, no rzeczywiście, brak lęku.
Brak lęku, no to dwa i pół.
Dwa.
Okej, dwa.
Teraz jest yy,
A, no tak, faktycznie, po tym odpadnięciu to... Mhm, dobrze. Moc. Proszę powiedzieć definicję mocy.
mocy. Definicja mocy jest taka, że to jest siła plus prędkość.
Czyli...
Yy, więc u Oli dwa.
Dwa bym powiedziała.
Tak jest.
Boże, jakim jestem okrutnym przypadkiem. Nie powinnam brać <laughs> udziału w tym wywiadzie.
No właśnie powinnaś brać, bo będziesz wiedziała, nad czym masz pracować. I, i coś, z czego też wynika, bo to nie jest pierwszy raz, kiedy e, robisz sobie ten check-in i też możesz zobaczyć, co było wcześniej, jak szybko coś spadło, a jak szybko coś się podniosło, nie?
Prawda, dobrze. Mhm. No, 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 no. Si, dobrze. Propriocepcja. Cokolwiek to znaczy.
Czyli takie czucie głębokie. Czyli jak ja mówię podnieś nogę na wysokość kolana, no to twoja noga wie, gdzie jest kolano i położy ją na wysokość kolana. Daj, dajmy więcej.
<clears throat> Cztery.
Dobrze.
Dobrze. Restowanie też cztery.
Mhm.
Mhm.
Będę to wykorzystywać na treningach.
Dieta.
<laughs> Dwa?
Dwa. No nie no, dwa i pół. Akurat ostatnio się poprawiłam. Dwa i pół.
Dobrze.
Spanie. Przypominam, że jesteśmy podczas sesji. Dwa.
To i tak, to i tak dobrze, jak na sesję.
Aktualnie, aktualnie. Tak, ja jednak staram się pamiętać wcześniej. Dobrze, trening uzupełniający.
No.
Yy, trzy.
Dobra. Pomimo tego, że jest trudno, no to jednak y, działasz, nie?
C. Stan psychiczny. Myślę, że jest zadziwiająco dobrze podczas tej sesji, więc trzy. I pół.
Dobrze, super. Nie, nie, trzy.
Trzy, <laughs> dobrze.
A co miałaś ostatnio, jak robiłyśmy?
Nie mam pojęcia.
No tak.
A, w sensie, że...
Nie, tak.
A, no to miałam trzy i pół, cztery. Ale to ty mi powiedziałaś, że mam tak wpisać. A jak robiłam w Dolomitach, to nie pamiętam, szczerze mówiąc. Ale wtedy były wakacje, więc na... i byłam w Dolomitach, więc na pewno było wyżej.
Dobrze. I teraz jeszcze raz, jak określiłaś?
Trzy.
Trzy. Zróbmy trzy. Trzy to jest więcej niż połowa.
Dobrze.
Jest okej.
Predyspozycja.
Predyspozycja.
Mi jest ciężko to określić w sumie, bo nie wiem.
U Oli, tak na, na przykładzie Oli, to jest trochę tak, że jest y, dosyć wysoka, y, szczupła, y, w, w miarę gibka i powiedzmy, że to by było ok, ale z drugiej, z, z drugiej strony yy, przewrotnie Ola od niedawna jest osobą aktywną i, i nigdy nie była taką osobą nadpobudliwą, yy, biegającą i aktywną, więc to też będzie, tak, więc to też będzie, będzie wpływać i przewrotnie yy, pomimo braku predyspozycji starasz się to wszystko, wszystko nadrabiać, nie?
Byłoby. <laughs> No, tak. Niektóre moje mięśnie były w jakimś zaniku. <laughs> Mhm. No, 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 no.
E, więc, bo mm, myślę, że trzy, nie?
Okej. Dobrze.
Wygrywa to, że jesteś w miarę wysoka i szczupła, więc tak jest.
Dobrze. Dobrze. <laughs> Brak kontuzji.
Jeszcze do niedawna.
Jeszcze do niedawna powiedziałabym cztery i pół, pięć, gdyż miałam tylko jedną, coś mi się, ale to było przez przypadek, nie wiem, coś mi się stało, że chyba plecy nie bolały. No ale ostatnie odpadnięcie podczas robienia wpinki troszkę tę statystykę <laughs> zaniżyło.
Troszkę to z, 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 zepsuły, ale to, to powiedzmy, że to jest wypadek, a nie kontuzja wynikająca z tego, że nie wiem, robisz zbyt mocne treningi, nie zwracasz uwagi na to, że coś ci bolało.
Okej. No, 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 okej.
Jednak jak z, odpadłaś i ta kostka była naruszona, to podpoczywałaś.
No tak.
Ja bym to cztery i pół przewrotnie yy, zostawiła, nie?
Dobrze. I wiara we własne możliwości.
Słucham, Aleksandra.
Powiem tak. Ja na przykład jak widzę postęp, to stwierdzam, że jestem w stanie coś zrobić, po czym na przykład stawiam się w tą drogę, jestem podczas jej robienia i już sobie mówię, że co ja w ogóle robię, że wybrałam za trudną drogę, że to nie jest projekt dla mnie, że jestem beznadziejna, fifarafa, <clears throat> więc dałabym po połowie dwa i pół.
Mhm. Zróbmy, zróbmy dwa i pół, bo ta wiara we własne możliwości nie ma być uzależniona od tego, że jesteś w treningu w formie, nie?
Okej, no tak.
Generalnie, gdy każdy jest w formie i jest flow i wszystko idzie, no to wierzy we własne możliwości, a bardziej mamy robić, jakby wierzyć, czy, czy oceniać to wtedy, kiedy jest powiedzmy średnio, nie?
Si.
I, i trzymać się tego, że jak jest źle, no to wiemy, z czego to wynika i to nie znaczy, że my jesteśmy beznadziejni, tylko że mamy teraz taki czas, bo nie, mało śpimy, mało, źle jemy, e, mamy jakąś kontuzję.
Mhm. Si.
To wszystko.
Tak jest. Brawo, dałaś radę.
Dziękuję bardzo.
Super. Jak widzisz, warto omówić swoje odpowiedzi z inną osobą, na przykład z twoim partnerem wspinaczkowym, który spojrzy na twoje odpowiedzi bardziej z boku, z większym dystansem. Zobacz teraz swoje odpowiedzi i zastanów się, nad jakimi aspektami możesz pracować w najbliższym czasie. Zwróć szczególną uwagę na sen, wiarę w siebie, trening uzupełniający, stan psychiczny, dietę. Trenując, zazwyczaj zwracamy uwagę na siłę i wytrzymałość. Jak widzisz, temat jest bardziej złożony. Pamiętaj, że nie wszystko musisz wiedzieć i na wszystkim się znać. Może warto skorzystać z pomocy specjalistów. Dietetyk, trener przygotowania motorycznego, terapeuta. Masz teraz pełniejszy obraz tego, co wpływa na Twoje wspinanie. Masz czarno na białym, nad czym masz pracować. Przeanalizuj, co możesz zmienić na bieżąco, a co będzie procesem długotrwałym. Jeśli zależy Ci na świadomym i zrównoważonym rozwoju, polecamy szerzej spojrzeć na Twoje wspinanie. Możesz taki check-in robić co trzy miesiące albo co pół roku, żeby monitorować Twój rozwój i na bieżąco wprowadzać zmiany.
Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmików. Zapraszamy Was również na naszego Instagrama i Facebooka po więcej inspirujących treści. Rock your body!